Witajcie. Do bardzo groźnego zdarzenia doszło w Olsztynie. Wypadek z udziałem ciężarówki i pijanego kierowcy. Jak podają media, powołując się na rzecznika olsztyńskiej policji, sprawca po zbadaniu posiadał ponad dwa promile alkoholu. Na temat samego sprawcy możemy dowiedzieć się, że był to obcokrajowiec. Podczas tego rajdu ulicami Olsztyna staranował cztery samochody osobowe, z których jeden dachował, zniszczył wiatę przystankową, uderzył w tył autobusu i zjechał w dół na ścieżkę rowerową. W konsekwencji poszkodowanych było dwadzieścia sześć osób, czternaście osób z poważnymi obrażeniami przewieziono do szpitala. I tam po udzieleniu niezbędnej pomocy i badań trzynaście z nich opuściło już szpital. Jedna pozostała na obserwacji. Sam sprawca, według opinii strażaków, którzy byli na miejscu, nie mógł wyjść o własnych siłach z ciężarówki. I nie wynikało to z konsekwencji uderzenia, a tego, ile w siebie wlał alkoholu. I na koniec, kim jest nasz Mad Max olsztyńskich ulic? Bo znów mamy zasłonę tajemnicy i milczenia. Jak wynika z ustaleń dziennikarzy Super Expressu, sprawcą był obywatel Ukrainy. Choć, jak podaje gazeta, jest to nieoficjalna informacja. Czemu znów ta tajemnica? Może wynikać z tego, że nie chcą napięć społecznych, bo przecież to inny kraj, wiadomo który, ma być spostrzegany jako dziki, nieodpowiedzialny i łamiący wszelkie prawa. A tu co krok, to jakiś ukraiński wolny ptak psuje wszystko to, co propagandowo chce stworzyć nasza władza. I tu nie chodzi o te stwierdzenie, każdy może być potencjalnym pijanym kierowcą. Tak, zgadza się, Polacy również. Chodzi tu mianowicie o tę tajemnicę, krycie obywatelstwa. Ten konkretny pójdzie zapewne w odsiadkę, ale kryjąc obywatelstwo, dajemy przyzwolenie innym z tego kraju, bo czują się bezkarnie. Co więcej, tu mieliśmy do czynienia z samochodem ciężarowym. Jak wygląda z uprawnieniami na taki samochód wśród obcokrajowców? Chodzi o samą weryfikację i o to, czy nasze wymagania dla takich kierowców pokrywają się z tymi z tych państw, w których pochodzą sprawcy. Nie mówiąc już, czy może po prostu zostało kupione prawo jazdy, ale o to, czy taki nawet z legalnym prawem jazdy potrafi poruszać się takim samochodem. A dwa, czy proces zdobywania takiego prawa jazdy na Ukrainie jest prosty, czy nie. Postawcie siebie w takiej sytuacji. Mówię o tym momencie przed nawaleniem się jak Messerschmitt. Taki kurs to od kilku do kilkunastu tysięcy złotych. Same pieniądze to raz, dwa to sam kurs, który musisz przejść, a potem egzamin.
A to nie jest tak prosto zdać. Na koniec co macie w świadomości, to przecież to jest wasza praca. I co, poświęcacie to wszystko, próbując wejść w świadomość takiej osoby? Nie mogę tego pojąć, bo może u takich ludzi nie jest kreowana przyszłość, nie uświadamiają sobie tego, co może wynikać z teraźniejszych działań. Jednak to jest perspektywa typowo nasza, oparta bądź co bądź o pewne strefy komfortu. Jak na razie nie mamy wojny. Obywatel Ukrainy, który uciekł przed wojną, bo go po prostu wschodnia Ukraina mało obchodziła, dla niego to obcy po prostu świat. Nagle ten konflikt zaczyna się o niego dopominać, nawet za granicą. I staje przed wyborem: wojna i praktycznie stuprocentowa śmierć, czy może pięć lat więzienia w bezpiecznej izolacji. I jeżeli taki schemat myślowy faktycznie panuje, to czy państwo polskie w takich przypadkach nie powinno zmienić procedurę prawną dla takich obywateli Ukrainy i po prostu przekazywać takich obywateli w stronie ukraińskiej bez możliwości powrotnej, z bardzo dużą i głośną kampanią społeczną? Myślę, że duża część by się zastanowiła przed takimi wybrykami w przyszłości. A na razie to, co nam wydaje się bardzo negatywne w skutkach, więzienie i tak dalej, z naszej perspektywy, to z ich perspektywy ratuje po prostu życie. Jeżeli materiał uważasz za przydatny w torze informacyjnym, daj kciuk w górę i zostaw suba. Dzięki i do następnego.